Później cię jakoś podniesiemy.
Gdzieś tu jesteśmy? Na razie nie ma nikogo.
Mm.
To co, idziemy oglądać wszystkie po kolei.
Mhm.
Na razie nikogo nie ma. Czekamy na pierwszych widzów. Teraz filtry tu są. On chyba jest publiczny, nie? Nawet nie sprawdzałem. Zobacz, czy możesz wejść. Zobacz, czy już jest u mnie. Na swoim telefonie.
Co jest? A, no. Głupio ta patrzyła, czy ma przejść, czy nie przejść, czy zdjęcie robisz, czy nie robisz.
No i to jest. W ogóle jaka reklama.
Nie, śmieję.
Jest pierwsza osoba. Spróbuj wejść, zobacz, czy wszystko działa dobrze w miarę szybko. Witamy pierwszą osobę na live'ie. Aut zabytkowych. Ten tu jest spoko też, nie?
Mhm.
Czekaj, odszedł. A, czat się wyświetli po prawej jakieś napisy. Siedem osób już jest nagle, bo z opóźnieniem. Witamy wszystkich na tym majowym live'ie. Dzisiaj tak bardzo nietypowo. Zlot aut klasycznych i zabytkowych. Za chwilę sobie przejdziemy wszystkie na spokojnie, tylko poczekam, czy ktoś jeszcze wejdzie. Arkadiusz, witam, pierwsza osoba na czacie. Pozdrawiam. Mamy misję wybrać najlepszy samochód z tych tutaj zabytkowych, bo podobno później będzie można głosować na najlepszy i zwycięzca jakąś tam nagrodę otrzyma. <laughs> Jak więc byśmy zrobili coś takiego, że na końcu ustalamy na czacie, który wam się najbardziej podoba i na niego zagłosujemy, jak da radę. Łukasz również witam, również Jagodę, która właściwie jest tutaj ze mną też fizycznie i może się pokazać, <laughs> która pisze na czacie. Dobra, idziemy. Ogólnie zatrzymujemy się przy co, przy co ciekawszych, co? Bo no jednak trzydzieści procent tutaj są maluchy, nie ma co ukrywać, będzie ich najwięcej. Ale tu jest pierwszy taki ciekawy okaz. Zresztą widać, jak dużo osób się gromadzi koło niego. I co to jest za marka, bo się zastanawiałem, widziałem go już wcześniej, nie ukrywam. Tylko nie wiem właśnie, co to jest za marka, jeżeli wiecie. W sumie jest podpisany jako Buick. Buick, nie wiem, czy to jest marka. Może nam ktoś na czacie powie za chwilę. Jeszcze przejdźmy go. Cadillac niby, Cadillac dostałem, czyli to będzie model. Buick. Cadillac, amerykańska, polska Praga. Witam kolejne osoby na czacie. O, całkiem duża aktywność tutaj.
Co powiesz o tym czerwonym? Co ci się podoba?
Wiesz, kolor, naj-, najlepszy jest kolor, w ogóle kształt, taki jak jest ten, jak jest ten body fit, to się nazywa, jak u W D D mówią, body fit, jak tutaj jest ładnie wy-, wycinany, bardzo ładne.
Jak co oceniasz w ogóle kolor? Ty oceniasz kolor, ja resztę. Trochę go zasłaniamy.
Srebrne ramki oczywiście.
Trochę głośniej, bo cię nie będzie słychać.
No to bliżej. Srebrne ramki, tutaj nawet przy tych są srebrne ramki w, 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 w felgach, tak, tak, ja zawsze mówię kołpak.
W felgach. No felgi wyglądają na takie nowsze, nie, nieoryginalne, ale chyba podejrzewam.
Yy, no.
Ciężko mi stwierdzić, bo to tak amerykańskie.
Ładne białe wnętrze.
No, wnętrze jest mega.
No, no.
Bez zagłówków, co prawda, trochę niebezpieczne, ale takie kiedyś większość aut miała. Przejdźmy tak obok niego, żeby pokazać środek, żeby tu nie zasłaniać, to się trochę luźno zrobiło. Pokażemy jeszcze środek. Pełno drewna, tak jak w starych autach klasycznych. I na liczniku sto czterdzieści. Tylko pewnie nie wiem, czy kilometry, czy mile, bo nie piszę. Ale sto czterdzieści. I tak to się prezentuje. Tutaj naklejki z różnych zlotów. No i tył. Tył chyba dla mnie największe wrażenie robi. Co sądzisz?
Tył i przód.
W tej pozycji chyba naj, najlepiej wygląda. <laughs> Aż miniaturkę bym przestawił, tylko nie wiem, czy jest opcja teraz. Nie, chyba już nie idzie, albo nie umiem. Ale zostawmy tak, jak jest. Dla mnie za bardzo płaski.
O, ten, ten taki klejony.
I zamontowałbym mu komputer. Dobra, idziemy patrzeć inne, co? Bo przy tym bardzo długo jesteśmy.
No. Tak ich jest tyle, że...
Ten, ten żółty jest ciekawy też. No tu maluchy większość, tak jak wszędzie. Tutaj w ogóle karetka. Polonez karetka? Chyba tak, bo to dużo polonezów kiedyś było. Polonez dokładnie. Jakimś ekspertem nie jestem, od razu tutaj uprzedzam, żeby ktoś, jakby ktoś się czepiał, ale zobaczmy tego, nie? Przy tym mieliśmy stanąć na chwilę. To jest bardzo ciekawy. Citroen. Citroen faktycznie kiedyś, jeżeli chodzi o technologię, to bardzo przodował. Stawaj bliżej, żebym nie musiał mówić do ciebie, do kamery. Citroen, jeżeli chodzi o technologię, kiedyś naprawdę przodował, wymyślał dużo, jako pierwszy dużo technologii nowych. Z tego co kojarzę, to chyba zawieszenie pneumatyczne między innymi. Ostatnio nie jest aż tak już popularny jak kiedyś. Przejdźmy go jeszcze do przodu. Otwierany dach, czyli twój ulubiony. Jak ci się podoba takie kabrio?
Aha.
Dla mnie trochę zbyt okrągły.
Fantastyczny. Fantastyczny.
Ale to jest jednak dużo, dużo starszy niż pozostałe, które tutaj mijaliśmy, podejrzewam. Ten taki nie pisze roku na tych tabliczkach, bo w ogóle po tym numerze będziemy pewnie głosować, więc trzeba by było tego czerwonego na razie zapamiętać, bo to jest mój faworyt.
Nie no, numer tylko nie, nie rok.
No mówię, numer czerwonego. Tylko się zastanawiam, czy nie pisze roku produkcji, ale chyba nie, nie, nie mają. Numer dwadzieścia pięć w razie czego. Chociaż dla mnie faworyt czerwony na razie, tylko nie zapomnę. A tutaj bardzo ciekawy szczegół.
Uciekł z bajki.
Uciekł z bajki.
Tutaj Jeep. Ten też bardzo ciekawy. Co to będzie za marka? Vehicom, ale to jest tylko rejestracja. O, ten ma dane. Ten ma taką kartkę z danymi. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty drugi. Litr pojemności około. Bo ja mówię, bo ja mówię dane. Dobra. Moskwicz to jest marka. Słyszałeś? Bo markę <laughs> wiem, tak odchodzisz. Moskwicz to jest bardzo mało popularna w Polsce.
Mhm, no wiem,
Może stań przed kamerą i coś opowiedz, ale nie wiem tylko.
Czerwony.
O, oceń, jak stanie każdego oceń po jednym słowie.
Ciekawy.
Ciekawy?
Ciekawy. Nie w moim stylu.
Dobra, idziemy dalej. To jest ten, co tak, co tak mówiłem, że jeszcze. Dobra, idziemy dalej, zobaczymy, co tutaj jeszcze jest. Ten jest mega. Widać sta- ze starszych aut. Jak wjeżdżał, to się śmiałem, że Mafia jeden. <laughs> Że już nawet nie Mafia dwa, tylko Mafia jeden. Dosłownie takimi tam się jeździło. Ten jest mega. Środek biały. Trzadło. Ten niezły, nie? Ten obok zresztą też ciekawy, zaraz do niego przejdziemy. Co to jest za marka? Bo tutaj jeszcze nie odczytałem. Ktoś wie? I tutaj obok. Nie wiem, co to jest za marka, jeśli mam być szczery.
Marzenka, chodź.
A tutaj Jaguar, nieco nowszy, ale też fajny. Jaguara już tutaj poznaję. Może tu będzie pisać? Nie, chyba nie. Tutaj się odbywa przestawianie.
Wow, tu są lepsze.
Dobra, idziemy dalej.
Pokaż mi to
Policyjny maluch. Ale nie wiem, czy kiedyś takie jeździły, czy to jest po prostu przerobione. Poznańskie klasyki P R L-u, tutaj mała reklama. Tutaj w miarę nowy ten Volkswagen. Masło, witam również.
To jest, to jest samochód Jasia Fasoli.
Samochód Jasia Fasoli. Nie, chyba nie, bo to jest Honda. Tu już takie nowsze trochę. Tutaj zbiór maluchów po raz kolejny. Ten tu wygląda jeszcze ciekawie. Też poznański klasyki. Alfa Romeo pierwsza, zauważcie. Alfy Romeo zawsze mi się podobały. Fajnie wygląda. Myślałem, że Porsche, <laughs> pierwszy rzut oka. A to jednak Alfa. Ale ma umiejscowienie skrzyni biegów. Ciekawe. Dwuosobowy, otwierany dach z tyłu. Tak to wygląda. No też ciekawy. Fajny kolor. Pasuje czerwony.
Ja ich nie bezpośrednio zatrudniałem, tylko ja ich brałem z firmy. Ja płaciłem za dużo godzinę przepracowaną.
Tu maluchy nieco nowsze. Jeszcze takie wany widzę, dwa też stoją. Zabytkowe. Tu coś ciekawego. O, Mustang. Ale fajny też, kolor ładny. Ale ciekawy kolor, chyba najlepszy pod względem koloru na razie. Nie wiem, czy tak na filmie to widać, ale na żywo ten kolorek jest naprawdę... Staram się tak z bliska. Fajny kolorek. osiemdziesiąt jeden numer. I silnik.
Tak to wygląda. W środku też na niebiesko fotele pod kolor. Drewniana kierownica cała.
Witam, witam, wróciłam, znalazłam się, bo się zgubiłam po drodze w tych samochodów.
Znalazłaś? Powrót. Me, mówię tutaj na live, mówię, że jak na razie najlepszy kolorek dla mnie. Nawet te czerwone bije.
No super jest, no nawet środek jest ten w tym kolorze, no fajne.
Fajny, nie? Ten metalik. Znaczy, że niebieski to jedno, ale taki, taki metalik, taki fajna barwa, ciężko to opisać.
No nie, ładnie się mieni w ogóle.
I co to jest za samochód, jakbyś miała zgadywać? Bo to powinnaś wiedzieć. Skąd wiedziałaś? Tu pisze.
Bo piszę, nie, bo, sam, bo, bo jest czapka z nim w środku.
Napisane.
To mnie No.
Po znaczku to już znasz. Fajny ten jest. Mega. Tak obeszłem tylko te. Tam jeszcze dwa były. Tam Alfa Romeo jest fajna, też w czerwonym kolorze. Po drugiej stronie przed chwilą od niej odeszłem.
Mhm.
I tam różowy maluch.
To takie bordowe.
Tam tak same maluchy po tej stronie. Tu, ta Alfa, ta Alfa, ta Alfa.
Aha, no.
Też fajne. Ale chodźmy teraz trochę w prawo, bo tam jeszcze nie byłem.
Dobra. Nie, ale tamtego pierwszego jak dla mnie nie przebija nic.
Tak amerykańskiego.
Tak, chociaż ten był ładny, ten w turkusie, ale...
A czy te są starsze, nie? Pod takim kątem, jeżeli chodzi o klasy, to tam na tym jednym, na, tylko na jednym pisał rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty. I nie wiem, czy to nie był najstarszy.
No, no.
Ten albo ten obok. Bo ten będzie nowszy, ten Cadillac, tak jak widzowie pisali, że to jest przynajmniej Cadillac. Chodźmy do końca i w prawo teraz tą ostatnią uliczkę jeszcze.
No.
Tu bardzo nowe, znaczy no bardzo nowe, najnowsze, ten B M W po prostu. Bardzo dużo B M W obok siebie, nie? A tam z tyłu? Nie, no tam są pracowników. Tam jest Astra w ogóle na końcu.
Ten jak ma nisko zawieszenie. To takie, taki kabriolet chciałam, taki bez, taki bez dachu, taki właśnie czerwoniutki.
Ten, nie? Tak zwany pług, tak zwany pług.
No, to mi się podoba.
Dobra, idziemy na sam początek, bo tam może coś nowego przyjechało. Ale, albo tędy i będę wyłączał chyba powoli, bo tak w sumie większość obeszliśmy.
No. Pamiątkowe też są, mówi, mówiła Wiktoria. Że, tak, że jest też właśnie zlot klasyków, tylko mniejszy.
Taki kolejny zlot? To czemu trzy tak blisko siebie?
Nie mam pojęcia.
Powinni, powinni jeden robić. Tu jest ten różowy maluch.
Się zastanawiali, czy nie jechać. Bo mieli jechać i się zastanawiali, czy jednak jechać, czy nie jechać. I byli też na tych y, y, tulipanach, co są.
A.
Potem to są samochodziki.
Powystawiane figurki. Maluch ten, monster maluch.
Co takiego różowego? Ciebie?
Ha, nie.
Tak, takiego?
<laughs> Nie.
Chcesz jeździć? A tu A S G jeszcze, ale nie można pokazywać narzędzi jeszcze na live.
Ale czekaj, weź, tak jak idziesz, to patrz, czy wszystkie auta mają kartę.
Garbus, jeszcze pierwszy garbus w ogóle, myślałem, że będzie więcej.
Ja się czuję taka rozproszona, bo nie dość, że patrzę po tych samochodach, to jeszcze patrzę po, po ludziach, czy ktoś znajomy nie idzie.
No.
Żeby za chwilę nie było.
Garbusek.
Też ładny kolor ma. Ale znowu... Znowu wolę duży samochód.
Patrzmy do końca. Kolejne samochodziki.
Podziwiaj.
Jeszcze więcej. Nie, nie można.
Piszę tu, przeczytałam. Podziwiaj, dotykaj, ale nie.
Aha, myślałem, że ty do mnie mówisz. Nie, tylko zrobiłem sobie zbliżenie. Trochę mi się ręka trzęsie jak jedno. To na którego głosujemy, bo powoli będziemy musieli podjąć decyzję. Mówię, że z widzami to zrobimy, ale nie wiem, czy ktoś jest od początku do końca. Za dziesięć dwadzieścia lat będą zakazane, ktoś napisał, że, że fajne, ale będą zakazane z powodu, rozumiesz, paliwa. Mi się wydaje, że klasyki będą wyłączone. O, ten jest jeszcze ciekawy. Opel w ogóle, ale, ale znaczek kiedyś był.
Tak.
Taki nie, że taki mocno, tylko taki mniej.
No.
No chyba to będzie Opel. Nie no, na pewno to będzie Opel.
Ale śmieszne.
Ale nie wygląda jak Opel kompletnie. Wygląda, jakby Opel kiedyś ładniejsze samochody robił.
Mhm.
Nie, nie aż tak tamten amerykański, że takie tamten dłuższe drzwi, wiadomo. Ale fajnie. Taki styl właśnie najbardziej mi się podoba. Patrzmy jeszcze z tyłu, bo tu się kończy w sumie. I tył. I tu pisze Opel tysiąc siedemset model nawet.
Opel.
Jakie zabawki z tyłu.
No.
A to? To też fajne, ale to już będzie nowe w miarę. Honda.
Yy, Honda, no.
Honda C R X.
Chciałam mówić, że taki ten Mustang po przejściach, bo ma ten pasek jak ten nowy Mustang.
Tam malowe. No, tylko to pomalowane. Chyba raczej samemu. A Mustangi oryginalnie tak wychodzą.
No, no, domyślam się.
Idziemy na początek, zobaczymy, czy coś przyjechało nowego. Bo tu tak nie szliśmy od samego początku. Chyba Polonez. Na tych polskich najmniej się akurat znam. To jest takie, że aż za tymi polskimi aż tak nie przepadam, jak mam być szczery, jeżeli chodzi o Polonez Maluch.
Najbardziej właśnie te amerykańskie mi się podobają, typu właśnie ten Mustang.
O, też miał środek.
No Mustang od razu z daleka się rzuca. Tutaj, że środek? O, tu są te dwa K.
Nie, Mustang, w sensie, że ma czwarty środek.
Aha. No miał, miał od razu. Już, już pokazywałem. O, tu są dwa takie. Chodźmy tu od początku, bo te przyjechały od początku. Maluchy, Mercedesy w miarę nowe. B M W. Tam za, z tyłu coś ciekawego stoi, ten brązowy, ten kawowy.
Ja nie lubię.
Tu jak maluch opisany. Słucham?
Ja nie lubię takich kolorów, to już zaraz ma na minus.
No kolor taki klasyczny, ale mega samochód.
No ja tak, no, no mówię, po swojemu.
Ej, nie wiem, czy nie najlepszy. Co to będzie? Co to jest? Pontiac będzie. Pontiac chyba już poznaję po znaczku. Czy nie? Ej, bo myślałem, że Pontiac, nie wiem czemu tutaj mi się kojarzy właśnie z takim wyglądem, ale piszę tam na znaczku, bo nie widzę stąd.
Śmiesznie. Nie.
Ale mega, mega jest dla mnie, bo ja mówię, nie wiem, czy nie najlepszy na razie. Na live. Bo flaga jest francuska.
Campo. Campo, Campo, Campo.
Nie, nie mam pojęcia, co to jest za marka. Jeszcze maluchy nadjeżdżają.
Dobra, chodź, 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 bo tu jest jakiś gościu. Przewrażliwiony.
Jeszcze raz z tyłu zobacz, czy pisało, co to jest. A, Camaro, dobra, to już wiadomo. Chevrolet. Berlinetto. Chyba. Tu jest początek. Pisał Camaro Bellin-, Berlinetto. Teraz nie wiem, czy to jest Chevrolet. No Camaro to zawsze był Chevrolet. Ale znaczek był kompletnie inny i francuski. Nie, nie, coś mi nie pasuje. Nie mam pojęcia, co to było. No bo Camaro zawsze było amerykańskie i powinno być amerykańskie. Jaki w ogóle nowy ten, no to jest w miarę nowy samochód, Cinquecento, jak się nie mylę.
Ty?
To co, który numerek widzowie wybieramy, nie wiem, czy ktoś tutaj kojarzy od początku. Przypomnę, że ten nam się bardzo podobał. Chodźmy jeszcze raz od, przez te najstarsze, bo one tu blisko siebie były.
No.
Jeszcze raz te przypomnijmy. Gdzie ten zlot w Szamotułach Wielkopolskie. Ten amerykański Cadillac, jak tam ktoś tutaj podpowiedział, nam się bardzo podoba. To jest to, co nad morzem było, tylko tamten był taki jeszcze z tą czaszką taką, albo przynajmniej coś w tym stylu.
No, no, no.
Nad morzem wtedy stał z puszką.
No, no.
No to jest takim czerwonym?
Tu Leoś po kolei.
Ten był ciekawy. Citroen, co opowiadałem trochę. Z kaczuszką z tyłu.
Nie.
No i tutaj te trzy obok siebie, takie mega klasyki.
Masz lizaczka?
Ten Moskwicz, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty drugi rok. I tutaj podejrzewam, że najstarszy, przynajmniej tak wygląda. Jest nie?
Nie wiem, wyciszyłam.
I obok ten zielony też wygląda bardzo stary.
Tak, słychać.
I tych dwóch nie rozszyfrowaliśmy, co to jest za marka. Nikt nam, nikt nam nie chce napisać szybko na czacie. Ten i ten nie mam pojęcia, co to są za, za marki.
Normalnie.
Ten to, to w ogóle tak stary. Tylko pytanie, ile odnowiony, ile przerobiony.
Go, go.
Peł, Peugeot. Peugeot.
<laughs>
Nie chyba.
No, no to...
Peugeot to jest. Peugeot.
No okej. Okej.
To już wiadomo.
Nie. Nie. Okej.
Te stare auta są niebezpieczne, bo nie, nie przeszły testów zderzeniowych, tam w skrócie są słabe. No to prawda, ale nikt nie planuje się nimi zderzać. No i są dość niewygodne. Oj, to z tym się nie zgodził, to zależy jaki, bo podejrzewam, że te większe, typu tamten amerykański, są mega wygodne. Bardziej Polonez, Maluch i tak dalej są niewygodne, ale z tym się nie zgodził. I tam na końcu Jaguar. Z takich nowszych to Jaguar by mi się najbardziej podobał. Jeżeli to by... Strzelam, że tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty to jest albo osiemdziesiąty. A tobie?
Nie.
Ale z tych nowszych. Nie mówię, że ze wszystkich i ze starszych, tylko z tych nowszych. Mi się Jaguary zawsze właśnie mega podobały. Szkoda, że nie szary jakiś kolor taki, bo jednak nie rzuca się tutaj obok tych innych w oczy.
No właśnie, no, no, jakiś taki jest.
Tamten zielony, ten czarny.
Dobra, chyba powoli będziemy kończyć tego live'a, tylko nikt nie odpisał, czy, czy no głosuje na jakiś samochód z tych, co pokazałem. Bo jest tutaj opcja zagłosowania, jeszcze raz przypomnę, na najlepszy samochód i wtedy właściciel dostaje jakąś nagrodę. I myślałem, że coś mi podpowiecie tutaj, którego zagłosować. No właśnie, otóż to. No i miękkie zawieszenie. Moim zdaniem też. Przynajmniej te amerykańskie, bo tutaj mówię amerykańskie, to zupełnie inny styl robili w tych samych latach, żeby one pływały po tej drodze. Citroen. Czyli Citroen, Peugeot, praktycznie z każdej marki coś jest. Citroen, Peugeot, ten jeden z... Ten najstarszy nie wiemy nadal, nie? To jest... Nie, ten najstarszy to się Peugeot okazał.
No. Peugeot, no.
Czyli najstarszy, jakbym podejrzewał, że najstarszy, to mi się wydaje, tamten to Peugeot jest. Jest Alfa Romeo jedna, tak po jednym ogólnie. Ten tak amerykański, że Cadillac, no to jeden, no plus ten Mustang. No i to, co nie wiemy, co jest Chevroletem.
No, no, no.
Czy podszedłem tam jeszcze raz i bym zapytał. Albo, i, albo właścicieli, albo widzów. Bo mnie to nurtuje, nie wiem czemu. Bo mi się najbardziej te dwa chyba jednak podobają. Ten plus ten Mustang, nie, Mustang też, Mustang też.
No. Ten i tamten słabo.
Nie, i ten kawowy jeszcze mam na myśli.
Aha.
Te trzy. Ten nie ma jeszcze numerka, o dziwo. Czy ma z przodu? Nie, nie, nie założył jeszcze pan numerka. To nie będzie można zagłosować tak fizycznie. Sklonek pan jest, to dlatego za mną jechał. Tak przynajmniej nie słyszałem.
No.
pięćdziesiąty piąty, czyli prawie tak jak tamten. Tamten był pięćdziesiąty trzeci albo drugi, jak się nie mylę. A jednak amerykańskie to wyglądają z dziesięć lat na młodsze, moim zdaniem, od razu. Przynajmniej. Dobra, będę kończył tego live'a. Tutaj zakończymy na tym samochodzie.
No, żegnamy się.